Witam was bardzo serdecznie, moi kochani, w, w serii Cywilizacji siedem. Przypominam, że gramy na poziomie trudności Bóstwo. Jezus jest Nazaret. Mm, weź to wyrzuć. O tak. Staram się nadrabiać jak mogę. <clears throat> Z kulturą już wyszliśmy w miarę na prostą.
Dopóki stoi Koloseum.
Czego to mi się zrobiło nagle czterdzieści osiem? Pałac Weiyang zrobił, dobra. Eee, dobra, Trung Tak. Miejscowe święto poproszę.
Hmm.
Eee, trzeba spojrzeć na nasze drogi spuścizny. Pax Imperatoria sześć na dziewięć. Matematykę zrobimy. Popraw stosunki handlowe z inną cywilizacją. Oczywiście, że tak. dwadzieścia zasobów. Przypisać. Myślę, że damy radę. Dobra, zgódźmy się. Dyplomacja nam się zwiększyła. Fantastycznie. Oczywiście więcej wpływów. Gromadzę te wpływy już na następną epokę. Zrób tą willę. Wojna z Machiavellim. Zgódźmy się. Na razie sobie to daruję. <clears throat> Wspieranie działań zwiększających wzrost wymaga mniej wpływów. Działań wszystko mi jedno. Um, to też jest jakoś, jakieś miasto, państwo, na które nie mogę wejść, ale jest. Pewnie e, okupuje je Napoleon, w sensie jest jego suzerenem.
Wow, założył w końcu drugie miasto. Niesamowite. Oczywiście, że się zgadzam. Oczywiście, że biorę to. I oczywiście, że... No właśnie. Nie mam specjalistów. Serio. Wezmę to. <clears throat> Zrób jakiekolwiek mury, żeby moja stolica miała. Raczej mi się nie przydadzą, ale niech będą. Teraz co ja wolę? Wolę to. Zaraz poproszę Aminę, żeby mnie przepuściła. Zresztą Napoleona też.
Hmm.
Jezu, jak oni napierdzielają. A ja też zrobiłem.
I oto leżał.
Fantastycznie.
Armia jest miniaturą społeczeństwa.
Mamy limit osiedli zwiększony. Technologia, matematyka zrobiona. Zyskam dwa kodeksy. Właśnie, spójrzmy na nasze kodeksy. Mamy ich pięć plus dwa w zapasie, a potrzebujemy mieć... Ile ich tam było? dziesięć? Zbudować akademię. Dużo tych kodeksów było, tak czy siak. Hmm. Weźmy te dwa kodeksy, bo ja chcę na pewno mieć... Chcę mieć pewność, że to zrobię to zadanie. To mi się już nie przyda. A może? Dobra, weź to. <clears throat> I teraz... O Jezus. Biorę w ciemno, że tak powiem. Um, dobra, po kolei. E, targowisko. Żebym mógł więcej, więcej zasób tu przypisać. Oj, fantastycznie. Um, oczywiście, że to. Oczywiście, że to. Okej. Very nice.
Amina. Fantastycznie się zgadzasz. Tylko ja muszę jeszcze się tam dostać. Okej. Bardzo ważne dla nas jest, żeby wejść dobrze w kolejną epokę. Naprawdę. <clears throat> Okej. A nie sięgnę rybek, no tak. Um, dobrze, to już myśląc o następnej epoce, nie będę robił osadników. Zrobimy dowódcę armii. Tu możemy nabudować. Umowa żeńszeniowa, spoko. Wyrocznia też spoko. Chyba najpierw tą umowę żeńszeniową bym zrobił. Mm. Tutaj po kolei. Mm. Biblioteka. Wszystko jedno już mogę tu walnąć. Mm, tu mamy wolny slot. Ten wolny slot bym dorzucił mu coś do produkcji, wiecie. O tak. Chyba mamy to. <clears throat> Fajnie, mamy to. Mm. Wystaw kodeksy pięć na sześć. No to mamy to też zrobione. Jest fantastycznie. Um, dziesięć. Dobra, to jeszcze chwila. Mm. To mnie nie boli. Mamy kajs. Kajs, kurwa. Hajs. Trzeba go dobrze spożytkować.
Myślę, że dobrze spożytkowałem. Idziemy przez terytorium Aminy. A, okej. Czy ty nie chcesz? Fine. Dobra. To jednak Amina tu była. Myślałem, że to jest to państwo. Ale się wcisnęła.
To dobry.
Ale bieda. Um, dobra. Gospodarka czy ekspansja? Go gospodarka. Sounds good. Nie no, tak na serio.
Pośród śniegu w drż...
Mamy kolejne dwa kodeksy. <clears throat> Ile nam tych kodeksów brakuje? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jednego. One fucking.
Go w to. Ok, mamy dowódcę armii, by przydało się teraz e, poprodukować trochę jednostek. Mamy punkt w dyplomację. Ok. O Jezu, tak. Go w to. To będzie nam tak bardzo potrzebne na początku następnej epoki. Dobra, jak nie masz nic, to zrób mury. Ty już masz mury. Dobra, fajnie. Hmm. Róbmy kuźnię. Jezu, a mamy koncentrację zwiadowców tutaj. W nauce nawet prawie prowadzimy. Jezu, ona ma siedem miast, a ma limit pięć. Musi dostawać minusy niezłe. Dobra. Dobra. Ten wpływ sobie zasejwuję do następnej epoki. Go dalej włóczników. Żadnego cudu. Niedobrze. Gdyż ponieważ wam zaraz wam pokażę. A nie, nie jest źle. Nie, jest, jest, jest w porządku. Jeden kodeks i będę mega szczęśliwy. Dobrze. Mhm. Nie chciałem tego. Chciałem zrobić tak.
Chłop zrobił kolosa.
Na pokładach.
Kontynuujemy kryzys. O, cholera. I za, w kolejnej turze będziemy mieli kolejny kodeksik. Fantastycznie. Zrób tą latarnię. Oj, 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 wróć. O właśnie. Plus pięć do zadowolenia z zarażonych w osiedlach ze stacjonującym dowódcą, ale minus pięć do zadowolenia w osiedlach bez ołtarza. Ja mam chyba wszędzie ołtarze. O, fajnie, Normanów odblokowałem. Wrzucę sobie mury wszędzie, just in case. No. Mamy to.
Na pokład.
Mamy to. Oczywiście, że się zgodzę. Um, szczerze, nie wiem. Zróbmy łaźnię. Okej, w stolicy. Dobra, zboostujmy złoto. Po prostu fantastycznie.
Amina już zamknęła granicę, wywaliło nas. I mamy uwięzionych na morzu e, zwiadowców. No trudno. Shit happens. Musicie czekać.
Po zebraniu się zgromadzenia starsi udzielili odpowiedzi.
Okej. Teraz to ma sens. Zrób łuczników. Um, ile mamy? dziewięćdziesiąt trzy procent. To jeszcze coś zdążę pobudować. Na luzie. Okej. A, bo już tutaj te latarnie pobudował. Fakt. O Jezu, minus dziesięć do zadowolenia. Niedobrze. Bo to inaczej. Wrzuć to. Wrzuć to. Wrzuć to. Wrzuć to. Mhm. Przynajmniej na zero jest, nie? Przecież masz ołtarz. Nie wiem, dlaczego to ma takie minusy. I chyba nie chce mi się na razie sprawdzać.
Prawdziwie odważni.
O matko i córko. Już oni ich tam rozniosą. Mm, mhm. To jest fajne. Um, arena, jak najbardziej. Dobra. Mm. Zrób latarnię, żebyś na pewno ją zrobił. Wow.
Okej, to damy do produkcji i do jedzonka.
Po zebraniu się prawdzi.
Powiem szczerze,
Eh. E questo ben s'accorda con li progetti.
nie chce mi się z nim bić. Totalnie. I tak nic z tego nie zyskam. Może w następnej epoce spróbujemy go dojechać. Skuję jeden kodeks. Tylko że już nie potrzebuję tych kodeksów. Okej. Coś na innym kontynencie się odwaliło. Ile mamy? dziewięćdziesiąt siedem. To jeszcze trochę porobię.
Cztery produkcje to dużo. Szarpnijmy tutaj starożytne mury. Tutaj też. Tu rób normalnie rybacką keję. Wy sobie stacjonujcie tutaj. To już takie dociąganie jest tylko do końca epoki, bo wszystko co najważniejsze to zrobiłem.
Żelazo.
Wszystko co chciałem osiągnąć, osiągnąłem. No. Takie już przeklikiwanie dosłownie. Epoka antyku dobiega końca. Jezu, fantastycznie. Już nie potrzebuję. Epoka się kończy, kobieto. Co ty wiesz o zabijaniu? To już mi się chyba nie zdąży zrobić, trudno. Dobra, moi drodzy, to jest idealny moment, żebyśmy zakończyli sobie ten odcinek. W następnym wchodzimy w nową epokę i ta zakończy się tak. Kultury ok, generujemy może najmniej, ale jest dobrze. Z wpływami jest ok, z ilością miast jest bardzo ok. Ilość złota bijemy wszystkich na łeb, na szyję. No, Amina jeszcze w miarę tam nas goni. Nauka, jesteśmy w czołówce. No dobra, w średniej nazwijmy to. Z kulturą stoimy na bakier, ale nie ma tragedii. Ogólnie pierwsza epoka jest bardzo ok, a mam wrażenie, że to nasze umiejętności naszego przywódcy sprawią, że kolej, każdej kolejnej epoce będziemy coraz mocniejsi. E, tak mi się wydaje. Mogę się mylić.
Ale jestem prawie przekonany, że tak będzie. Że to będzie nam się fajnie kumulować, a największą tego, e, największy wpływ tego i największą różnicę zobaczymy na, w ostatniej epoce. Ale dobra. Już mówiłem, że żeby zostawić suba? Nie. Także zostaw suba. Zostaw e, dzwoneczek. Miło będzie, jak zostawisz komentarz. Oraz łapkę w górę bądź w dół, w zależności czy się podobało, czy nie. A ja się już żegnam. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.